O, cześć widzowie, witajcie na kanale Siema, dzisiaj trzeci vlog.
Simi X.
Zobaczcie, ile dni nie przedstawialiśmy, gdzie mamy już nawet piąty, a nie przedstawialiśmy dwa dni. Zobaczcie, taki inny długopis, jeszcze mam taki, taki. Są takie dwa moje długopiski, jak widzicie. Ten jest z metalu jakby, a ten jest sam wiecie czego. O, krzyżyk. I kolejny krzyżyk. Jest. Dzisiaj nagrywam Olafa telefonem. Coś. I widzicie? O, zabieramy. No to przeniszczyć. Ustawiamy. I zaczynamy vloga. Widzimy się jutro, jutro z nami babcia jest, może pójdziemy na dwór, bo dwa dni idę do przedszkola. Bo dawno nie nagrywałem, sorry. To moja wina. Przepraszam, was, nie nagrywałem vlogów trochę, bo zapomniałem. A nie zapomniałem, tylko mi się trochę, ale pamiętajcie, że vlogi się pojawiają, tak, póki no, jak tam filmiki się jest. Zobaczcie. O, i się napiłem, wiecie. O, do następnego ujęcia jutro, okej? Jutro na dworze na pewno. Z babcią moją. O, do następnego ujęcia i... Ok, już oglądam na vlogu, czy mamy nowy dzień. Jestem, o, tu jest nasz ulubiony już nowy. Pyk. Olaf ogląda Ania i pięć lat, no tak. Czy mamy coś to dajemy. Pyk, pyk. O, jest. Odłożyliśmy. Ja wam pokażę jeszcze raz.
O, proszę was, telefon poleciał mi. Ale komedyka. Wiecie? Już. Widzowie, idziemy na dwór do urzędu. Jakby tak, no to chodźmy. Jesteśmy tutaj, ten z babcią. A właśnie wam pokażę coś, widzowie, co mam na rękach. Ja, ja nikt to nie umiem nagrywać. Mam taką fotkę jak Antek kanał Aftonek. No to lecimy. Tak chodzę, no. Pyk, pyk, pyk.
Check, check it out. Check, check, check it out.
Check, check it out. Check, check, check it out.
Właśnie widzowie idziemy do ma do Max Premium Burger.
Jedziemy do McDonalda?
Wiecie, tak, właśnie do małego Galsa, ale powiedział Max Premium Burger. Do następnego ujęcia! Do następnego ujęcia, Redik! Jesteśmy w domiutku, długo minęło od czasu, bo byliśmy na placu zabaw, jak oglądaliście. Filmik O M G się nazywa, <laughs> też tak samo jak tam. No to jest takie O M G. Gdzie okej, do następnego ujęcia. Oglądajcie kanał pod tytule reklamy. To jest też mój styl z reklamami, wiecie? O, muszę lepiej coś zrobić. Oki nowy dzień, dzisiaj nowy dzień, siódemka, zaznaczyliśmy już. Ok, ale kończymy już vloga, bo dzisiaj już mi się nie chce nagrywać. Wyobraźcie sobie. Chyba już trzeba było tak szykować do dziesiątej. I ten vlog będzie trwać do siódmego. I raz tak się zdarzyło, wiecie, no to i bye bye. Trzymajcie się, żegnam się.
Boj, boj, boj! Będzie zrobione przez InShot, wiecie? Muszę tego pobrać, będziemy nagrywać. Pa, pa! Pa, pa, trzymajcie się, bye, bye! Wow. Pa, pa, trzymajcie się. Albo jednak inną aplikację będę montować. Okej, teraz pa. To będzie nowa YouTube. Okej, to tak.